O Boże! Nie ma tu nikogo, ty kłamco. Czemu ja muszę takie rzeczy robić? O Boże, coś tu chodzi, Matko Boska. Nie wytrzymam. Ej, słyszałaś to?
Są na dole.
Ej!
Słyszałam, jak coś się rusza.
O Boże, tak.
Hejka kroweczki, dzisiaj nagrywamy chowanego w Domu Strachów. Zapraszam do środka. Zasady są proste. Ten, kto zostanie znaleziony jako pierwszy, otrzymuje jeden punkt. Jako drugi dwa punkty. I jako trzeci trzy punkty. Wygrywa więc osoba najlepiej schowana. Jaka jest stawka? Zakupy w dowolnym sklepie bez limitu finansowego. Ale uwaga, trzeba się zmieścić w trzydziestu sekundach, więc łatwo nie będzie. Do dzieła.
Regarde.
Ogólnie to teraz omawiamy, gdzie będziemy się chować i jak. A więc...
Toi, derrière le canapé, là-haut.
Là-bas. Mais c'est impossible que je me cache là.
Toi, tu peux te mettre au truc. Mais si, tu t'allonges.
Merde, c'est sûr qu'il y a plein d'araignées.
Mais non, viens.
Elle est là-bas. Arnaud, oh, vas-y, bouge. Euh, ok, alors moi, je peux me cacher là-bas. Et Arnaud? Arnaud, il va être là. Arnaud, toi, tu vas être là.
Arnaud.
Arnaud, viens, Arnaud.
Attends, attends, mais faut pas qu'elle regarde. Attends, attends. Eh, vas-y, toi, tu te mettras en haut de l'armoire, comme l'autre coup, parce que maman ne le connaît pas, d'accord?
No i już minęło trzy minutki. I wchodzę do naszego domu strachów. Jestem i teraz was szukam. A tu już widzę coś. Pewnie pod kołdrą. Nie. A, mam pierwszego papusia! <laughs> Teraz szukamy następnych. Pewnie w szafie się schował ktoś na pewno. O nie. Idziemy dalej. Pomóc ci, nie? Taka stara kuchnia. Tatuś chyba nie wygra wyjścia do sklepu z nielimitowanymi zakupami.
Szkoda.
No szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Idę na górę. Ciekawe, czy ktoś jest tutaj. Od góry jeszcze zerknę, bo czasami tu też nie ma nikogo. A pod łóżkiem nie ma nikogo. Tutaj też nic nie widać, jest ciemno. Zapalę światło. Nie ma nikogo. Tu nie ma. O nie, to gdzie oni są? Na strych nie pójdę, bo tam się boję tam się iść. Tu jest ta łazienka z bałaganem też <laughs> jest. Na serio. Masa... No i zostaw mi otwarte, ja już to tam pójdę. Tu nikogo nie widzę. Musiałabym tam wejść. Dobra, no. Jak ich tu nie ma i na, na darmo tu weszłam. Boże. Mam nadzieję, że tu nie ma jakiejś myszy. Tu też nic nie ma. Tu jest jakaś lampa. Stara, Boże, jedyny. Nie ma nikogo tu. O super, jeszcze mi zamknęli drzwi. No dobrze, poradzimy sobie z tym. Czas stąd zejść. Ciekawe jak. O Boże! Uff. Czemu ja muszę takie rzeczy robić? Nie możesz ich rozłożyć?
Ah, cześć.
Poczekaj, tak, teraz, teraz tak. No mnie nie filmuj, ja i tak to wytnę, bo ja nie mam makijażu.
To spoko. Ajajaj.
Czekaj, tu ktoś jest na pewno. O, tak, bo wcześniej to żelazko było inaczej postawione. Na stówę tu ktoś jest, nie ma nikogo. Patrz, czy ktoś gdzieś telefonu nie umieścił. Może w kominku się tam gdzieś schowali. No co za łóżkiem? A, jest!
Telefon padł.
Bonjour, madame! Ona się otwiera, ta skrzynia?
Na pewno tu jest.
Ciepło, ciepło.
O, to gdzieś tu musi być. Ale byłam już tu.
Gorąco, gorąco, parzy, parzy, tak parzy, że aż bardzo parzy.
Ale ja tu byłam.
O Boże, gorąco, piekło, piekło.
Jest! Jest! Ej, Arno!
Dobra, do auta i się chowam.
Chcesz się schować do tej skrzyni? Do środka?
A jeżeli zapomniecie o mnie?
Nikt nie zapomni o tobie, będziesz pukał.
<laughs> Albo ty wiesz, co ty słyszysz? A, to, a to ponocie mi latarkę tu.
Dobra, zamykamy to, kładziemy to. Mieścisz się tam?
No tak, bo wie, że to nie jest od
A, no to ładuj się, ty jesteś czarna, tam tam nie znajdziecie.
Dobra, to pa.
Albo wiem, gdzie w tej skrzyni się schowam. Boże, chyba się tu nie zmieszczę. Ja to przegram. Nie zmieściłam się, on już wszedł.
Idę! Szukam. Ils sont où? Ils sont où? T'arrives? Może na górze. Gdzie mogę im znaleźć?
Dzieci, goni się.
Za duże, kurde. Ten coś.
Wyszłaś ze swojej kryjówki? No to masz szansę to wygrać, ale ty kochany tata nie wie, gdzie jest twoja kryjówka.
No właśnie, więc a tylko jak będzie mnie szukać, to mogę też tam się schować.
Może tylko razem się tam schować. No nie wiem, czy mnie znajdzie, ale jestem tutaj ciasno schowana. Nie widać mnie z zewnątrz. Wszedł do pokoju, spodziewa się, że tu jestem. Trawka szuka.
Cześć.
O ty!
Mam jedno, mam jedno. Mama ciebie, Alesia. Odsuń się, odsuń się.
Wracasz? Wracasz tam?
Nie, bo Alesia jest...
O. A, zapal światło, bo nic nie widzę. Ja byłam pewna. A, no to znalezione.
Teraz ja liczę.
Okej, teraz Alesja liczy.
Ale dobra, teraz ja idę. O! A ja dostałam głową uszy. I teraz właśnie liczę. O, to to jest ten dom. On jest taki... Może on nie jest, że straszny. On wygląda strasznie. Tam się nic paranormalnego nie dzieje, ale on wygląda strasznie, strasznie. Będziemy ich podglądać. Poszli na górę na pewno. Dobra. Już minęła trzy minuty. Idę! No i super.
No wiesz co?
Wiesz co? Ja ci mogę tego powiedzieć.
Jak ja tu wchodziłam tak długo.
Ale mama, przez ciebie, przez ciebie to na pewno nie wygram.
Widzicie, ja się w tym zmieściłam po prostu. W tym czymś małym. Tak się złożyłam.
Mama, mog- nie mogłaś się lepiej schować. Nie mogłaś się lepiej schować. Wiesz co, teraz na pewno nie wygram. Teraz albo tata, albo Arno wygra. No, wiem. To jest strasznie straszne.
Coś słychać tam, no słyszę coś. No, ci. O kur... Znaczy, cze... Ja wystraszyłam się trochę, bo mi się wydawało, że on jest nienormalny.
No i ty nie komunikujesz.
Co? Nie, nie, z nikim nie komunikuję.
Co jest?
O, żeż!
Ja?
Jest! A ja się wystraszyłam!
Musiała gadać, no.
A ja się wystraszyłam, jak ciebie zobaczyłam, no bez jaj. Jak ty tam wszedłeś?
I teraz tak dobrze tam to tam mógł zrobić.
Yeah! Ty mogłeś spaść na dół tam.
Testowałem coś, nie?
O ja! Jezu, jak się wystraszyłam. Debeściarska kryjówka.
No właśnie znowu ku... Cieplej, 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 cieplej. <laughs>
Nie. O nie, w mojej walizce, jak on to zrobił, zmieścił się tam.
Juhu!
Spałeś?
I spał sobie tam jeszcze.
A ja...
Dobra, teraz słuchajcie, kochani, idziemy liczyć punkty. Krabeczki, to zaraz się dowiemy, kto pójdzie na zakupy. Bez limitu. W trzydzieści sekund. Może to ja będę? Może to będę ja?
Allez, ça maman.
Ty masz sześć.
Może być.
Et comment tu comptes là?
Ja i... A nie, Arno ma osiem. Arno, wygrałeś. Przy okazji chciałam Was zaprosić do naszej super zabawy. Szukajcie kamyczków po całej Polsce. Więcej szczegółów na subskrabuj kropka p l.
Idziemy do Tediego dzisiaj, czy, inne, czy innego dnia?
No to jeżeli ja wygram, no ja, jeżeli ja wygram, no to dzisiaj idziemy, jeżeli ja przegram, no to jutro, jutro.
Innego dnia. Jutro. Mhm, dobra. Mhm.
Un pour papa.
No później.
<laughs>
Sizo.
Un pour maman.
A?
Tak! Arno, kocham cię. Arno, proszę cię.
Dzisiaj jedziemy teraz. No to jedziemy. No to trzydzieści sekund na zakupy bez limitu karta. Ciekawe, co zdążycie do koszyka włożyć. <laughs>
Tata zbankrutuje z nami.
To jedziemy, okej. Go!
Ej, nie! Albo może idźmy do, do, do sklepu tam, gdzie się sprzedaje telefony.
<laughs> trzydzieści sekund na telefonach.
Nie, j'ai dit.
Teddy powiedział, była walka o Teddy. Wyjeżdżamy z bramy naszego domu strachów, tak to wygląda. I jedziemy, słuchajcie, do sklepu. Dobra, y, y, za chwilę zaczynamy. Macie trzydzieści sekund. W sumie Arno masz trzydzieści sekund, możesz coś wybrać, ale Alessia ci pomaga, tak? Uwaga, trzy, cztery, start! Go!
dwadzieścia trzy sekundy macie, jeszcze do kasy musicie dojść. No, szybko, szybko, nie zastanawiajcie się. Szybko, szybko, bo nie macie czasu już.
No, stop, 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 stop.
Stop, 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 stop. Stop, okej, czyli co mamy? Czyli mamy co Arnuś pokaż. To jest dla Alesji. Reszta jest dla ciebie, tak?
Jeszcze nie.
Super.